No cześć, to będzie filmik techniczny, co oznacza, że nie będziemy dziergać konkretnej jakiejś rzeczy, tylko pokażę, w jaki sposób wykonać półsłupek X i półsłupek V. Pokażę również, w jaki sposób zamykać rzędy półsłupków, tak żeby nie było widać szwu, żeby nie było widać łączenia. Tu mam przygotowane próbki, które wykonałam ze sznurka bawełnianego dwa milimetry. To jest taki fajny sznurek, taki przyjazny i wdzięczny, dlatego że jest miękki i on nie obciąża rąk dla osób, które em, mają jakieś problemy z dzierganiem e, z grubszego sznurka, który ma rdzeń poliestrowy. Polecam sznurek dwa milimetry od Radkara. Ich strona internetowa to w w w kropka sznurki myślnik bawełniane kropka p l. Sznurek jest w stu procentach z bawełny. W środku też jest wypełnienie bawełniane. Wykorzystuję go do robienia serwetek i wychodzą genialnie oraz do wszelkiego rodzaju drobiazgów, które używam jako dekoracje albo jako dodatki do prezentów albo do zamówień szydełkowych. I ostatnio zaczęłam z niego dziergać maskotki. Niebawem na kanale pojawi się nowy wzór na maskotkę. Będzie dość fajna i spora, bo około trzydziestu centymetrów. Zasubskrybujcie mój kanał, dzięki temu otrzymacie informację, powiadomienie, że taki filmik z maskotką już jest. Tymczasem zabierzmy się za robotę i zacznijmy szydełkować te nasze dwa rodzaje półsłupków. Trzeba przygotować sobie dowolny materiał, to wcale nie musi być ten sznurek, który tutaj Wam pokazuję. Może być grubszy, może być też coś cieńszego, nieważne. Potrzebujemy dodatkowo jeszcze szydełko. Ja sobie wybrałam piątkę, bo jest najładniejszym moim szydełkiem, resztę mam zajechane. Ale do tego sznurka używam szydełek naprawdę bardzo różnych. Do maskotki cztery milimetry, do serwetek sześć albo siedem milimetrów. No i jak się okazuje, to piątka też jest całkiem niezła. Zresztą ścieg nie jest bardzo zbity, jest dość luźny, ale to też kwestia tego, jak ja prowadzę szydełko i jak bardzo ściskam sznurek. Zaczniemy od tych takich tradycyjnych półsłupków, o, czyli od tych, które mają w nazwie V. Tak się układają nitki oczek. Tutaj układają się w, w X i dlatego też taka nazwa. Zaczniemy od tych V standardowych. Ja sobie jeszcze dodatkowo przygotowałam jeszcze jedno szydełko, takie bardzo cienkie. <clears throat> Jeżeli macie takie, to też przygotujcie. Ono przyda się do przeciągania nitki, do zamykania rzędów. Będą tam ciasne pętelki i zdecydowanie łatwiej takim właśnie cieniaskiem. Jeżeli nie macie takiego cienkiego szydełka, no to trzeba będzie poradzić sobie tym, którym dziergamy, bo też się da, tylko po prostu trzeba się bardziej pogimnastykować. Zaczniemy od magicznej pętelki.
Zazwyczaj magiczną pętelkę robimy w ten sposób, że zostawiamy sobie taką końcówkę, nawijamy na palce, kółko, bach, bach, przewijemy. Tym razem robimy tak samo, ale ta końcówka nie może być krótka. Ta końcówka będzie z nami pracować, to ona będzie zaplatać same ostatnie oczka w każdym rzędzie, żeby je zamknąć, co oznacza, że musimy mieć jej o wiele więcej. Fajnie sobie przetestować na początku, na jakiejś próbce i sprawdzić, ile tej końcówki nam zjada to zamykanie, zamykanie oczek, zamykanie rzędów. Zróbmy sobie małe kółko. Magiczna pętelka. Końcówkę odkładam taką dłuższą tutaj. Następnie na dwa środkowe palce zaplatam tak sznurek, żeby mi się skrzyżował. Przytrzymuję kciukiem. Pod pierwszą pętelkę wkładam szydełko i ciągnę drugą nitkę, tą od motka. Wyciągam szydełko przez kółko, wyciągam palce, nawijam nitkę od motka na szydełko i przeciągam przez to oczko, które wcześniej miałam wykonane na magicznej pętelce. Przeciągam. Tutaj mi się zaplątało, więc tą długą końcówkę wyciągam. Mam teraz ładnie ułożone dwie nitki i na jedną i na drugą będę teraz nawijała półsłupki. To będą te półsłupki standardowe, które określamy jako V, co oznacza, że do środka kółka wkładamy szydełko i ciągniemy nitkę, wkładając szydełko za nią, od tyłu. To ważne, bo drugie, drugi półsłupek będziemy robić właśnie w tym momencie inaczej. Więc tak, ciągniemy, przeciągamy na drugą stronę kółka, mamy dwie pętelki, nawijamy, przeciągamy. I znowu hop do środka, ciągnę nitkę, szydełko za nitką, tą od motka, przeciągam, nawijam, przeciągam. Mam już dwa półsłupki, dorobię jeszcze cztery, będzie łącznie sześć. I to będzie takie przykładowe kółeczko. trzy, cztery, pięć i sześć. Teraz łapię za tą długą końcówkę, ona znowu mi się tam zaplątała, więc wyciągam i łapię za nią, ściągając całe kółko. Trzeba to zrobić porządnie, tak żeby tutaj ładnie nam się ścisnęło, dlatego że kolejny rządek to ściśnięcie będzie rozszerzać. Ale zanim będziemy robić kolejny rządek, to musimy zamknąć się tym zamykaniem, którego nie będzie widać, czyli tym zamykaniem bez szwu. Oznacza to, że wyciągamy nitkę, tą końcówkę, e, przepraszam, wyciągamy tą pętelkę, którą dziergaliśmy. Zostają nam dwa wolne oczka. Uważamy, żeby się nie spruły. Wkładamy szydełko z powrotem w te dwa oczka.
I teraz nakładamy tą końcówkę, czyli teraz przeplatamy te, dwie, te dwa oczka nitką od końcówki tej, którą żeśmy zostawili. Po to ona nam jest właśnie potrzebna dłuższa, bo ona teraz zaczyna pracować. Przeciągam przez te dwie pętelki i wyciągam całkowicie. Tak teraz to wygląda. Teraz tą nitkę cały czas pracujemy na końcówce. Tak sobie przełożę. Tą końcówkę właśnie będziemy przekładać przez pierwsze poziome oczko, yy, wbijając szydełko od tyłu. Może wezmę sobie to cieńsze szydełko, będzie łatwiej. Od tyłu wbijam się w oczko i końcówkę tą, tą naszą od magicznej pętelki przeciągam, tak żeby cała przeszła. O, idealnie. I teraz dalej się nam przyda to cienkie szydełko, jeżeli nie, no to trzeba się mocować. Yy, mamy tutaj pojedynczą nitkę, która wychodzi nam z oczka. Musimy utworzyć taką łezkę, żeby to się stało, to tą końcówkę naszą musimy przeciągnąć o tutaj. Więc wbijamy się nie tylko pod to oczko, ale zobaczcie, tu pod spodem jest pętelka. Ona jest u mnie bardzo ściśnięta, no i stąd właśnie potrzeba tego cieńszego szydełka. O, szczególnie właśnie za tym, w tym pierwszym rzędzie ono jest mocno ściśnięte. Wbijam się pod tą pętelkę, w środek oczka, podkładam sobie tą końcówkę długą i przeciągam do samego końca. Praca na tej końcówce w tym momencie już jest zakończona, bo ona tylko produkuje to ostatnie oczko zamykające rząd. Więc na boczek, a w ruch idzie nitka od motka. Jedziemy z drugim rządkiem. Teraz pod które oczko się wbijamy? Otóż pod to, w które żeśmy teraz utworzyli. Sprawdzamy, jeżeli nie możemy tego wzrokowo, że tak powiem, wyłapać, to sprawdzamy, która nitka jest luźna. To jest ta luźna, to jest ta pętelka, którą właśnie żeśmy zrobili, więc dokładnie pod to oczko się wbijam. To jest też łatwe do sprawdzenia z tej strony. Tutaj wychodzi nam pętelka, więc to jest to oczko o tutaj. Łapiemy teraz nitkę od motka i cały czas pracujemy tylko na nitce od motka. Ta idzie już w odstawkę. Więc oczko w górę. W tym samym oczku jeszcze raz przerabiamy półsłupek. No, ale sobie pościskałam. Że teraz trudno mi się wbić. Każde oczko w drugim rządku przerabiam podwójnie po to, żeby y, mocno poszerzyć y, nasze koło.
Tu już się nic nie zmienia, po prostu wbijam, ciągnę, przeciągam, przewijam, przewijam jak, jak dziecko, yy, przeciągam. Dochodzimy do oczka, które jest ostatnie. Przerabiam je podwójnie, więc tak, najpierw standardowo półsłupek, potem drugi półsłupek, ale nie przeciągam teraz przez te pętelki nitki od motka, tylko, ważne, układam ją w tą stronę poziomo, na lewo. Natomiast nitkę od tej końcówki długiej przekładam o tak na krzyż. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli tej nitki nie przełożymy na lewą stronę, to ona będzie nam potrzebna później przy budowaniu kolejnego rządka. Będzie wtedy pociągnięta tak i to oznacza, że z tyłu pojawi się taki szew z niej. Będzie ona długą poziomą nitką od tyłu naszej robótki. Brzydko to wygląda. Jeżeli w ten sposób zrobimy, ona będzie jakby zaangażowana w nasz splot. Tu będzie podciągnięta do góry i schowana i dopiero można na niej pracować w, na, w następnych rzędach. Czyli nitka od motka w lewo, nitka od magicznej pętelki, ta długa końcówka na krzyż i przeciągamy ją przez dwie pętelki ostatniego półsłupka do samego końca. Tu sobie popodciągam nitki, żeby było ściągnięte. Jedną i drugą trzeba pociągnąć, żeby było ładnie i ściśle. No i teraz od tyłu pierwsze poziome oczko, wbijam się szydełkiem, końcówkę przeciągam, tą końcówkę tą naszą długą od magicznej pętelki do samego końca i tworzymy sobie łezkę, oczko, wbijając się pod nitkę, która jest pod spodem. Tu sobie <laughs> tak wyginam, bo muszę sobie ustawić teraz. Pod pętelkę, która jest pod spodem oraz pod tutaj to oczko. No to wbijamy się. Raz i tutaj przeciągam nitkę i wyciągam. I to jest koniec roboty końcówką. Wbijam się pod oczko, które teraz zrobiliśmy. Biorę nitkę już bez żadnego krzyżowania, to tylko krzyżowanie jest raz w momencie, kiedy zaczynamy przeplatać nitkę przez ostatnie dwie pętelki półsłupka ostatniego. A tutaj już standardowo po prostu robimy półsłupki.
Myślę, że zamykanie będzie najważniejszą sprawą. Te półsłupki wiadomo jak robić. Kolejny rządek robię jeden półsłupek, dwa półsłupki, jeden półsłupek, dwa półsłupki. Tak zrobię do końca i jeszcze raz przećwiczymy zamykanie tą końcówką długą zostawioną z magicznej pętelki. Więc pauzuję i dziergam dalej. Prawie skończyłam, prawie, bo zobaczcie, zostało mi tutaj do zrobienia, e, przerobienia to jedno oczko, jeden półsłupek. Zrobimy to już razem. Wbijam się, ciągnę nitkę i nie przeciągam, tylko nitkę od motka kieruję na lewą stronę, łapię za nitkę tą końcówkę długą na krzyż, podkładam pod szydełko i dopiero przeciągam. Ściągam nitki, żeby ładnie tutaj ułożyć. I teraz wbijam się w pierwsze poziome leżące, poziomo leżące oczko od tyłu, ale sobie ustawiłam z tej strony. I przeciągam nitkę. W to oczko, z którego wychodzi pojedyncza nitka, wbijam się pod oczko i pod pętelkę, która jest pod spodem. Tym razem tak mocno nie ściągnęłam tej pod spodem pętelki, więc łatwiej poszło. I przeciągam nitkę. Koniec roboty z zamykaniem. Następne oczko tutaj. To by było na tyle, jeżeli chodzi o nasze półsłupki w kształcie litery V. Jak chcemy później iść do góry, to już potem wiadomo, że nie dodajemy podwójnych półsłupków, tylko cały czas pojedyncze i w ten sposób zbudują nam się ścianki. Będą one tak wyglądać. Teraz zabierzemy się za półsłupki w kształcie X. Będzie taka sama technika zamykania, ale i tak ją przećwiczymy, żeby każdy był pewny, że dobrze robi. Do roboty. Robimy to, co wcześniej. Zostawiamy długą końcówkę. Biorę sobie ją tak w stronę brzucha. Następnie będę pracowała na tej nitce od motka. Na palce nawijam e, tak sznurek, żeby się skrzyżował. Przytrzymuję kciukiem pod pierwszą pętelkę szydełko. Przeciągam nitkę od motka, wyciągam palce i wyciągam szydełko z kółka. Nawijam na szydełko nitkę i przeciągam. Mamy oczko w górę. Teraz nastąpi pewna zmiana. Robiliśmy przed chwileczką półsłupki, łapiąc nitkę o tak.
Byliśmy szydełkiem w tym ruchu za nitką. Tym razem X-y będziemy robić łapiąc nitkę w ten sposób. Odwróciłam sobie szydełko po to, żeby haczyk też był tyłem do mnie. I o, łapię i zakręcam w ten sposób. To są te X-y, to jest tylko ten jeden ruch. Zrobimy kilka rządków, żeby to utrwalić i żeby lepiej było to widać. Znowu wbijam się w środek kółka i ciągnę od przodu nitkę. Wcześniej było tak, tym razem nie, więc od przodu. Dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Ściągnę sobie teraz nasze kółko. Będziemy zamykać tak jak wcześniej, czyli tą długą końcówką. Przyda się więc cieńsze szydełko. Jak już mamy dobrze ściśnięte to nasze kółko, to wyciągam szydełko po to, żeby wyjąć yy, tą naszą nitkę od motka. Wcześniej nie mogłam tego zrobić, bo nie dałoby rady po prostu tego ściągnąć wszystkiego. To jest tylko jednorazowo, gdzie yy, to ostatnie oczko przerabiamy yy, nitką od motka i to tylko na chwilę. Potem każdy kolejny rząd to od razu możemy przerobić tą końcówką. Tym razem tylko jeden raz robimy tak, że wkładamy z powrotem szydełko i przeciągamy końcówkę tą długą. Jak widzicie, to jest tutaj już wszystko identycznie, jest tylko zmiana co do wyglądu półsłupków. Przeciągam końcówkę, tu od spodu się wbijam. Wbijam się teraz szydełkiem w pierwsze poziome oczko i pracuję już na nitce od motka. I przeciągamy sobie najpierw, op, jest i w górę. Potem każde przerabiam dwa razy i samo w ogóle szydełko mi leci od tej strony, a ciągniemy od tej, od przodu tym razem. Wbijam się, ciągnę, przeciągam, wbijam się, ciągnę od przodu, wbijam się, ciągnę, przeciągam.
I tak cały czas zrobię pauzę, dojdę do ostatniego oczka i zrobimy je razem. Mamy to. Ostatnie oczko do przerobienia. Zaraz złapiemy ostrość. Jest. Wbijam się szydełkiem. Szydełko od przodu łapię nitkę. Przeciągam, mam dwie pętelki. Odkładam na lewą stronę tą nitkę od motka. Biorę nitkę, tą końcówkę długą i przeciągam. Tu od tyłu wbijam się w pierwsze poziome oczko. Wezmę cieńsze, nie będę się męczyć. Podkładam końcówkę, przeciągam i przeciągam przez pętelkę, z której wychodzi ta pojedyncza nitka. Dokładamy teraz tą naszą końcówkę, przeciągamy i koniec roboty. Potem wszystko wygląda dokładnie tak. Przerobimy sobie jeszcze te półsłupki na już takim większym fragmencie, kiedy są ścianki. Jest to wtedy bardziej widoczny efekt. Ale jeszcze jedna rzecz, zanim to zrobimy, co zrobić, kiedy nam się po prostu skończy sznurek, tak jak tutaj mam. Czy to w przypadku nitki od motka, czy w przypadku końcówki, którą mamy od magicznej pętelki, to po pierwsze, jeżeli ma być to koszyczek i to łączenie sznurka y, musi być ładne, to po prostu bierzemy końcówkę, która nam tutaj została, plus końcówkę od nowego motka i zszywamy dookoła. Można również to po prostu związać, ale ten supełek musimy postarać się ukryć po prostu gdzieś w ściegu, żeby to estetycznie wyglądało. Ja przy koszykach zszywam, przy dywanach też zszywam, natomiast jeżeli chodzi o maskotkę, to tutaj już mówiąc wprost nie ma żadnego pitolenia, tylko po prostu wiążę sobie tak, drugi raz i supełek wkładam do środka, ale to tylko w tym przypadku, kiedy mam pewność, że to nie będzie widoczne, kiedy to będzie zamknięte i ten supełek po prostu będzie niewidoczny. Natomiast jeżeli jest to widoczne, to tylko igła i nitka w mojej, w moim przypadku. Ja tak robię. Zróbmy sobie teraz ten jeden rządek u góry. To i ten pędzelek sobie tak zrobiłam. Czyli tak, oczko w górę. I teraz wbijamy się, ciągniemy nitkę od przodu, przeciągamy. Wbijam się, ciągnę nitkę od przodu, przeciągam Tylko ta jedna zmiana ruchu szydełkiem daje nam taki efekt. No, mam nadzieję, że jest to wyjaśnione, że wszystko jest zrozumiałe. Dajcie znać, czy filmik był dla Was potrzebny. Piszcie, komentujcie i dawajcie kciuki w górę. Zapraszam Was na moje media społecznościowe, Instagram i Facebook, Magda i Sznurek, oraz na grupę facebookową. Grupa Magda i Sznurek to jest grupa dla dziewczyn i chłopaków, którzy szydełkują lub chcą się nauczyć. Radzimy się tam, pokazujemy swoje udziergi, chwalimy się, wspieramy. Wpadajcie. To by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie, dzięki i do roboty.